Korzystając z tego, że jesteśmy nieopodal Asura Palace, że skończyliśmy nagrywać wcześniejszy odcinek, no to jeszcze nagramy jedną nagrywkę. Jedną nagrywkę wykonamy dzisiaj The Lost Brother Quest, zadanie, które umożliwi nam handel z pewnym panem. Oto ten pan, Tarun, możemy z tym panem handlować, ale zanim zaczniemy handlować, musimy wykonać dla niego małe zadanie. High Mission. Yes, High Mission jest. Następnie musimy wrócić na Asura Palace, na poziom najwyższy i zwiedzić pewne miejsce. Na te czwarte piętro musimy wejść i po prostu, można powiedzieć, spaść, zejść na ogniste potwory. Nic innego nie musimy wykonywać, po prostu musimy tam podejść. Lecimy, ja tam akurat już tutaj nie będę wam nawijał makaronu na uszy. Będzie to mega, mega szybkie zadanie. Up. Jesteśmy na czwartym miejscu. Następnie, wow, ja tutaj Dwarfen Ringa zapomniałem, nie róbcie tego błędu, co ja zrobiłem. Tutaj, hop, skos. Dobra, jest. Wyświetlił nam się komunikacik. Ja akurat przebiegam sobie tutaj map klikiem jak najszybciej. Nie mamy czasu, chcę tutaj zrobić akurat najszybszą nagrywkę, jeśli jesteście oczywiście ciekawi, jak biegaliśmy tutaj, no to jak najbardziej zapraszam na wczorajszy odcineczek. W komentarzu oczywiście przypięty jest ten odcinek, więc po zejściu szybkiej akcji, ten odcinek chyba będzie trwał 1,5 minuty. Rozmawiamy z tym oto panem Hi. Hi Mission. Jest, zrobione zadanie, dostaliśmy gema plus 3000 doświadczenia, ale do tego wiadomo, możemy high trade, handlować, możemy kupić wszystkie potki oraz sprzedawać co poszczególne itemy. Także moim zdaniem, jeśli macie ochotę biegać na Asura Palace i nie tylko, i w tych okolicach, no to zawsze taki sprzedawca wam się tutaj przyda. Także ja dziękuję za uwagę. Trzymano, do zobaczyska na najbliższym streamie. Yo!